Nikt nie spodziewał się takiego wyniku. Prosty i szybki deser. Oddziel białka od żółtek. Ubij białka z solą, cukier, skrobia i sok z cytryny. Rozłóż białka na blasze wyłożonej papierem do pieczenia. Udekoruj powierzchnię. Piecz przez dwadzieścia minut. Rozpuść kawę rozpuszczalną z syropem karmelowym i z ciepłą wodą. Wymieszaj ciepłe mleko. Wlej do szklanki z kawą. Włóż mascarpone do miski. Dodaj cukier puder, cukier waniliowy i śmietankę płynną. Dobrze wymieszaj. Obierz kiwi ze skórki i pokrój je drobno. Posmaruj upieczony blat z białek kremem. Posyp malinami i kiwi. Zwiń w rulon. Włóż do lodówki na trzydzieści minut. Wyrafinowany deser bogaty w smak i aromat, po prostu nieodparty.